Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie u mnie dzisiaj na kanale. Dzisiaj Was witam jeszcze z łóżka, za chwilę wstaję, jest godzina siódma. Idę wypić butelkę wody, porozciągać się trochę, wezmę prysznic i po prysznicu do Was wracam pokazać Wam swoją taką dłuższą poranną rutynę, jak to u mnie wygląda, jak wyglądają moje poranki, kiedy mam wolne na tej kwarantannie i kiedy w sumie pracuję tylko ze sklepem, więc dodaję to najwyżej rzeczy na sklep i tym podobne rzeczy robię, także zobaczycie, jak to u mnie dzisiaj wygląda. Witam się z Wami już po ćwiczeniach, po śniadanku, po prysznicu i co? I teraz przejdziemy sobie do codziennej pielęgnacji. Ja w tym momencie mam na twarzy już nałożoną najpierw hydrolant z kwasem hialuronowym i na to sobie dałam krem dzisiaj z Ziai z filtrem pięćdziesiątką. I teraz będę sobie nakładać makijaż taki delikatny na co dzień i użyję tego podkładu z Bonjour. Dam go sobie na rękę. Ja już sobie mieszam podkłady, bo lubię je mieszać. To wymieszam go sobie z tym Max Factorem trzy w jednym i nie będę używać już bazy. Tu mi się prostownica grzeje. Bo nie wiem jak wy, ale ja nawet jak jestem w domu i siedzę w domu, to przynajmniej daję ten podkład na twarz, jakiś delikatny makijaż, żeby się sama ze sobą lepiej poczuć. Dajcie znać, czy też tak macie. Gąbeczką go sobie. Dlaczego nie nakładam dzisiaj już bazy? Dlatego, że ten krem z Ziai z, z tym filtrem jest już wystarczająco jako właśnie nasza baza. Fajnie też wyrównuje koloryt, więc już nie jest potrzebne nic nam więcej.
Pamiętajcie, żeby podkładu nie dawać pod same oczy, szczególnie jak macie już jakieś delikatne zmarszczki, bo podkład lubi się osadzić. Ja sobie tutaj wezmę palcem go delikatnie wklepię dookoła. Na to później dam sobie korektor, bo jeszcze lepiej zamiast korektoru <clears throat> czasami mogę sobie użyć, właśnie mam za jasny podkład z Lancome, on jest dość delikatny, ma taką fajną formułę i też nam nie wchodzi w te zmarszczki, też fajnie wygląda. Także czasami właśnie zamiast korektoru używam sobie ten podkład z Lancome. Tutaj sobie delikatnie dokładam, gdzie jeszcze trzeba. Chyba jestem strasznie prześwietlona, ale mamy dzisiaj piękną pogodę, tak ładnie słoneczko świeci. I pomimo tego, że musimy siedzieć w domach, to jakoś jest tak przyjemniej. I oczywiście tego trochę wyrównujemy sobie ze skórą. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale w podglądzie wyglądam strasznie blado, ale na żywo on nie jest wcale taki jasny. I teraz właśnie pod same oczy dam sobie ten podkład z Lancome. Ja go używam czasami właśnie jako korektora pod oczy. On działa fajnie właśnie rozświetlająco, ale ogólnie na przykład bardzo przeszkadza mi w nim jego zapach, jest taki bardzo mocny, intensywny, taki kwiatowy niby. No ja go sobie wklepuję tutaj pod oczy, żeby rozjaśnić trochę tą okolicę. No i jeszcze palcem sobie poprawimy, żeby ładnie rozetrzeć.
I trochę tu, tu i tu. I tak jak korektor go po prostu używam rozświetlająca. I oczywiście go wklepuję dość mocno. Bardzo jestem prześwietlona. Może zasłonię sobie te rolety. Poczekajcie. Bynajmniej tą jedną. No, już trochę lepiej. Jednak wiecie, nasze angielskie słońce z rana bywa dość intensywne, chociaż to wcale nie oznacza, że jest ciepło. Nic bardziej mylnego. Już parę razy się tak pomyliłam. Ogólnie słońce świeci i wygląda na to, że jest ładnie, jednak wcale tak ciepło nie jest. Wyjmę sobie teraz pomadę do brwi. Ja używam tej z Anastazji i delikatnie sobie poprawiam tylko kształt.
Że ja na przykład na co dzień w ogóle nie stosuję pudru, go nie używam, więc teraz dam sobie tylko rozświetlacz pod oczy, tutaj na dolną i na górną powiekę razem z bronzerem wymieszany pędzelkiem puchatym. Rozświetlacz, jaki teraz użyję, to jest ten z P S, to jest z Primarka. Pod oczy fajnie się sprawdza i na górną powiekę delikatnie. Jak możecie zauważyć, moje oczy są w ogóle spuchnięte, ale to wszystko przez alergię. Ale niestety taka pora roku. Teraz trochę bronzera na górną jeszcze powiekę tutaj. Załamanie, tak żeby coś się błyszczało, coś się działo, ale nie za wiele. Tu sobie jeszcze dolną poprawię tą rozjaśniaczem. Rozświetlacz, rozjaśniaczem. To jestem właśnie ja z rana. Rozjaśniacz, rozświetlacz, to samo. A na całą twarz z tej paletki użyję sobie bronzera i różu. Ja mieszam sobie te dwa odcienie bronzera. Tutaj.
Takim większym pędzelkiem nałożę się sobie troszeczkę właśnie różu. I pędzelkiem do różu nałożę sobie rozświetlacz i później całą twarz większym pędzelkiem rozblenduję. To jest ta paletka. To jest z Wibo. I trochę tu. I teraz całość większym takim pędzelkiem ja się zawsze blenduję. Tutaj twarz całą. I dopiero teraz linię żuchwy, troszkę bronzera. I znowu mieszam te dwa odcienie, z tym, że teraz daję więcej tego jaśniejszego. I tutaj trochę i na czubek nosa, żeby to po prostu rozblendować. Na co dzień nie maluję w ogóle rzęs, nie maluję nawet dolnych rzęs. Czasami mi się owszem zdarzy, ale jest to rzadkość. Tak na co dzień staram się nie malować, jak robię rzęsy, żeby one jednak jak najdłużej wytrzymały. Szczególnie teraz, <laughs> więc po prostu ich nie maluję. Na usta nakładam sobie tylko błyszczyk. A właściwie taką pomadkę w płynie i co jest ważne, też nie nakładam na co dzień konturówki i nie stosuję po prostu tylko tak, żeby cokolwiek je zaznaczyć, żeby coś było.
Jak dacie właśnie sobie na górę tutaj rozjaśnia, rozświetlacz w łuk Kupidyna, wtedy usta nam są, są bardziej takie rozświetlone, rozjaśnione i wydają się też przez to optycznie większe. Także jeżeli ktoś ma małe usta, a chce mieć większe, a nie chce ich powiększać kwasami, to serdecznie polecam tą metodę. I teraz już tylko włosy. Moje włosy ostatnio są tragiczne, no ale cóż. Jeszcze trochę muszą przeżyć bez fryzjera. Więc ja mam tylko wymyte i wysuszone na szczotce. I teraz je po prostu sobie przeprostuję. Prostownicę, jaką używam teraz, to jest, szczerze powiedziawszy, nie wiem, Babyliss. Babyliss, ona ma dwieście trzydzieści pięć stopni maksymalnie, także jest mocniejsza od takiej standardowej, bo z reguły są do dwustu dwudziestu. Ale ja mam ciężkie włosy do prostowania naprawdę i często mi się kręcą, szczególnie tutaj właśnie jak jest taka pogoda, jaka jest. Ale teraz, że w sumie jestem w domu i nigdzie za bardzo nie wychodzę, więc też żeby ich tak nie męczyć, nie osłabiać, więc tak tylko sobie delikatnie je prostuję. I na górę użyję sobie jeszcze tylko z Balist tego Volume X X L, żeby one były takie uniesione i fajnie wyglądały. I mogę zabierać ją do swojej pracy codziennej teraz, czyli internet i dodawanie materiałów, postów na stronę, nowych produktów na sklep, oczywiście pakowanie paczek i wysyłanie ich do Was. Także kochani, tak jak widzicie, tak wygląda właśnie moja codzienna, poranna rutyna. Jak chcę w miarę szybko jakoś wyglądać, ale żeby dobrze się czuć sama ze sobą, dobrze się czuć w swoim ciele i w swoim wyglądzie. Chociaż nawet nigdzie nie wychodzę, to tylko po to, żeby, nie wiem, lepiej się właśnie samą ze sobą poczuć. Nie wiem, przyjdzie do nas listonosz, <laughs> ktokolwiek, chcę otworzyć drzwi, jakoś wyglądać. Także polecam Wam jednak nawet na kwarantannie dbanie o siebie oraz, y, o delikatny makijaż, tak samo dla siebie, żebyście się lepiej same ze sobą poczuły. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeśli tak, oczywiście stawcie łapki w górę, piszcie komentarze. No i co, zapraszam już niebawem na kolejny odcinek. Buziaki, całuję, pa pa!